Hej, cześć, siemanko kolegowie, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w dziesiątym jubileuszowym odcinku Bugów z Ivoną. Zarazem jest to pierwszy odcinek Bugów z Ivoną z FIFA szesnaście, czyli no, po-, podjaranie się wzrasta do naprawdę niebezpiecznego poziomu. Ale żeby zbytnio nie przedłużać filmu, przepraszam, że nie było Bugów z Ivoną. Fajnie by było, gdybyście zostawili łapkę i szybko dobili, nie wiem, przebili barierę, e, stu lajków. I w zasadzie tyle. Mam nadzieję, że bugi z FIFA szesnaście się spodobają. I dzisiaj bugów jest znacznie więcej, e, przynajmniej liczbowo, nie wiem jak to wyjdzie w czasie, ale chciałem wam to wynagrodzić, że tak długo bugów nie było. No, to tyle. Enjoy.
Graliście może kiedyś w Portal dwa? Ciekawi was połączenie tej gry i FIFA szesnaście? Tak? Tutaj macie odpowiedź. trzy, dwa, jeden. Nakurwiamy densy i chodź ze mną nakurwiać densy. Umcy, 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 umcy. Co się, co się stało? Łazienka jest zamknięta.
Łazienka jest zamknięta.
Ewidentny spalony, bramkarz niepotrzebnie znajdował się na swojej połowie. Ale zobaczmy, co się stało w międzyczasie. Jacyś chuliganie zdemolowali bramkę gości. To jest niedopuszczalne, aby na tak prestiżowym turnieju w Zadupicach Kościelnych były takie incydenty. Och Sebastian. Och Andrzej. Od dawna chciałem ci to powiedzieć. Ci misiaczku też miałem z tym problem, aby ci powiedzieć. Jestem jak Ronaldo, jestem jak Ronaldo, leci piła Piotrek. Leci w ciepa. Spokojnie wybijesz matę na róg. A nie mówiłem, że wybiję? Zajebiście piąteczka. Spierdalaj, nie gram z tobą. To skoro Remigiusz nie gra, to ja też. W sumie to ja też. I ja. I ja. No to jak nikt nie gra, to ja też. No i chuj, no to rozpoczynamy ogólnopolską akcję zjebanych dzieci, które mają ból dupy i nie chce im się grać. No to jeszcze czterdzieści pięć minut, a w międzyczasie chodźmy pograć w bierki. Świetny pomysł.
Łazienka jest.
Kurwa, nierówno przycięta murawa. Tak kazał mówić Xavi, dajcie mi piłkę i zobaczycie, jakiej zajebistej sztuczki nauczył mnie Messi. O kurwa. Hehe, nie w tą stronę, hehe. Ale gole ładny. Go.
Gol, go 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 gol. Ale piękna bramka, prosto w okienko. Taki strzał zdarza się raz na milion. Ojejku, co tu się stało? Ewidentny karny. Nie wiem, o czym myślał Casillas w tym momencie. Zobaczmy to jeszcze raz, tragiczne zachowanie Casillasa. Niepotrzebnie chciał wybić piłkę i w tym momencie może znacznie osłabić swój zespół.
No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że się filmik spodobał. Jeżeli się spodobał, to oczywiście nie zapomnij dać łapki w górę, zostawić suba. Jeżeli chcesz się znaleźć na końcu filmu tutaj w tym outrze, to musisz wejść na mojego Facebooka, polubić moją, mój profil na Facebooku, Rafciu, <laughs> kto by się spodziewał, udostępnić <clears throat> post, w którym jest zamieszczony ten właśnie filmik, napisać coś w komentarzu, co byście chcieli, aby... No po prostu jaki napiszecie komentarz, to on będzie pod koniec filmu.